I hejka kochani, i już jestem.
Air West siedem zero sześć czerwony na start. Pas dwa cztery lewy wznoszony
Mega się cieszę, że udało się wszystko ładnie zrobić, perfekcyjnie. Jest wspaniale po prostu, normalnie super, normalnie się tak cieszę jak nigdy w życiu.
Bardzo doświadczony.
Jest to takie po prostu uczucie, jakby to było po prostu świeże ze sklepu po prostu. Tak fajnie mi wyszło, że hej, fajnie jest. No, super, super.
That's actually check down
Choć Price'a zakwalifikowano jako kapitana, dobrowolnie wybrał rolę
the
No dobra.
drugiego pilota.
and he truly enjoyed
A teraz sobie odnawiam pudełeczko um, na moduł.
Stewardessa Shelton lata na tej trasie od lat.
To jest moduł do sprawdzania, przeprowadzania kontroli samochodów.
Miała piękne cierpliwość.
here and to just
Dopiero co się zaręczyła i nie mogła się doczekać dnia ślubu.
Um.
uh, getting
Była bardzo szczęśliwa.
in her life.
Pas wolny. Doskonale radzi sobie na krótkich i średnich trasach.
Ja sobie tak po prostu robię, poprawiam.
Dźwignię
Staram się zrobić lepszą estetykę też tego pudełeczka.
osiemdziesiąt węzłów. Maszyna startuje o osiemnastej dwie.
No. I tak to właśnie wygląda. Włączyłem sobie wentylator, bo tutaj jak się to robi, to para idzie z lutownicy i to po prostu wszystko wywiewa w kierunku balkonu.
Skręć w prawo na kurs zero sześć Samolot wykona zakręt nad Pacyfikiem i przyjmie kurs na pierwszy przystanek Salt Lake City.
Fajnie, teraz będzie ładniej wyglądało, tylko będę, to wymaga no oczywiście dłuższej pracy, żeby to tak delikatnie, powoli profilować, żeby po prostu było takie, wiecie, takie, takie ładne po prostu, tak delikatnie, trzeba powoli, no.
Cztery minuty po starcie drugi pilot łączy się z kolejnym centrum kontrpilota. Dobry wieczór Los Angeles. Air West siedem zero sześć czerwony, przecinam sześć tysięcy stóp. Centrum Kontroli Obszaru w Los Angeles.
No dobra, no to hejka, siema.
Air West siedem zero sześć czerwony, skręć w lewo na kurs zero cztery zero.